Nie konsultowałem z Robertem Lewandowskim tego, że tu przychodzę, natomiast rozmawialiśmy po podpisaniu kontraktu i pytał się właśnie o warunki <laughs> i śmiałem się nawet, że wyślę mu zdjęcie z szatni, że w zasadzie tutaj nie ma wielkiej różnicy, jak wracasz z ekstraklasy do Ligi Okręgowej, do Wieczystej, bo pewnie nie wszędzie jest tak jak tutaj, ale pogratulował i mówi powodzenia. W zasadzie nie miałem obaw. Nie, no przecież piłkarsko jest okej, jestem zdrowy. Kraków piękne miasto, ludzie mnie tutaj polubili przez to, że grałem w Wiśle Kraków, więc w zasadzie obawy jedynie przed jakimiś głupimi <laughs> komentarzami, ale to zdarzały się nawet jak grałem w ekstraklasie.
Niektórym, powiem tak, idiotom albo durniom trzeba odpowiedzieć, że nie robimy nigdy inwestycji jako klub w pusto. Transfer Sławka, nie chcę mówić tak konkretnie, ale podejrzewam, że zwróci nam się w ciągu 3 tygodni, jeżeli chodzi o finanse. Nawet nie zdaje sobie pan sprawy, jakie firmy chcą u nas się na koszulkach reklamować.
Dużo dziennikarzy prosi właśnie o wywiady, o felietony i tak dalej. Myślę, że na Mistrzostwach Europy i Świata nie miałem aż tak dużo zapytań, ponieważ tam wszystko się skupiało wokół całej drużyny, a tutaj jednak no, wokół mnie. To nie było tak, że ja sobie tu przyjechałem i w godzinę postanowiłem, że będę grał w Wieczystej. Nie, ja sobie to przemyślałem dobrze.
Takie pytanie do młodzieżowca, jeżeli ja dzwonię do młodzieżowca, którego chcemy zobaczyć u siebie na treningu i pytam się go, a powiedz mi, na gierce chcesz być ze Sławkiem Peszko, czy przeciwko grać Sławkowi Peszko, tak? Od razu dostaję zagadkę, ty poznajesz, czy on jest chłopakiem pewnym siebie, odważnym, czy jednak chce ze Sławkiem zagrać i tak dalej, tak? To już jest następny jakiś nasz cel, w którym pomaga takie nazwisko.
Myślę, że takim najważniejszym okresem w tej historii klubu był przełom lat 40. i 50., kiedy Wieczysta grała właśnie w tej krakowskiej klasie A i przegrała o włos awans do Ligi Ogólnokrajowej, która wtedy się formowała, pierwsza liga. Z Krakowa awansowała Cracovia, Garbarnia i Wisła. Natomiast ostatni mecz, który Wieczysta miała rozegrać, to był baraż z Tarnowią po bardzo dobrym sezonie, ale Wieczysta ostatecznie przegrała ten mecz 1-0 i to Tarnowia zagrała na szczeblu centralnym. Potem już Wieczysta nie była nigdy tak blisko, żeby awansować na taki szczebel.
Chłopaki pierwszy dzień taki byli nastawieni, że jakbym, nie wiem, jakiś z kosmosu był, ale przecież ja jestem normalnym człowiekiem i otwarty dla wszystkich, więc teraz już widzą, że na mnie mogą policzyć nie tylko na boisku, ale też poza nim.
Zawodnik, który 2 lata temu grał na Mistrzostwach Świata, teraz jest z nami w szatni, no trochę aż, można powiedzieć, się głupio czujesz, no ale trzeba to zaakceptować i teraz jest jednym z nas praktycznie, nie? Który dalej jest, można powiedzieć, że nic tylko uczyć się od niego cały czas.
Sławek do szatni wszedł jak do siebie, nie zmienił się pod jednym względem. Sławek to jest 100% na treningu i w gierkach. To jest trudno go powstrzymać do czegokolwiek. To jest nie dość, że jakość, to jest szybkość, to jest dynamika. To Sławek jeszcze prócz tego to jest ogromny charakter na boisku.
Myślę, że dla niego też jest to fajne, ciekawe doświadczenie, bo spotkał się tak naprawdę z ligą okręgową, która jest w 100% profesjonalna, także sam mówi, że taki natłok treningów i na takim poziomie to rzadko się nawet w Ekstraklasie spotyka.
Jeżeli chodzi o warunki organizacyjne, w klubie to mamy zapewnione wszystko. Wszystko na poziomie ekstraklasowym.
Boisko zielone, szatnia dobra, fizjoterapeuci, suplementacja, GPS-y, kamery na treningu, więc nie widzę czegoś, co miałem w Ekstraklasie, aż tak ponad stan, czego tu nie mam.
Także to wszystko idzie w dobrą stronę. Na dzień dzisiejszy dysponujemy płytą wyremontowaną jako płyta główną. Za tydzień już jest oddana nowiutka płyta wyremontowana boczna. Za chwileczkę staną nowe trybuny.
Niby jesteśmy z nazwy jeszcze okręgówką, ale tak naprawdę jak na to ktoś przyjdzie i zobaczy to od środka, to to zupełnie inaczej wygląda i to jak tutaj się ciągle to zmienia.
Czy ktoś mi coś powie, co jest w Ekstraklasie, a tu czego nie mamy? A jak czegoś nie mamy, to 2 godziny będzie.
Jeśli chodzi o pozycję Wieczystej w krakowskim futbolu, to trzeba pamiętać, że w latach 40. i 50., czyli zaraz po wojnie i do tego czasu komunistycznej przymusowej fuzji z Dąbskim w zespół o nazwie Spójnia, Wieczysta była czołowym krakowskim klubem, właśnie nadmieniając chociażby te baraże o awans do Ligi Ogólnopolskiej. Natomiast też warto wspomnieć te lata 90., kiedy Wieczysta grała w czwartej lidze, bo biorąc pod uwagę hierarchię wszystkich krakowskich klubów, można powiedzieć, że Wieczysta była siódmym albo ósmym krakowskim klubem w tych wszystkich szczeblach i wtedy też miał miejsce ciekawy mecz, bo na Wieczystą przyjechał Tomasz Frankowski, który został karnie zesłany do rezerw Wisły i grał tutaj, strzelił nawet bramkę, aczkolwiek media pisały, że nie zagrał dobrego meczu.
Przerwane rozgrywki z powodu pandemii spowodują to, że będziemy się musieli męczyć jeszcze rok W niższej klasie rozgrywkowej. I to jest dla nas na pewno było stan nerwowy. Nerwy wprowadziło dużą nerwowość, tak? Bo szkoda przy takim rozwoju klubu, przy takich inwestycjach, szkoda jeszcze rok się męczyć.
Teraz podejrzewam, że będzie każdy się na nas nastawiał, żeby tym bardziej wygrać z nami. Każdy będzie zmotywowany na 200%. Ja osobiście uważam, że nie powinniśmy zremisować, a co dopiero przegrać mecz w tej lidze.
Na każdym poziomie jest potrzebna drużyna i ja liczę też na drużynę, drużyna liczy na mnie. Przecież też nie wezmę piłki, nie wiem, nie okiwam tutaj 10 zawodników i nie strzelę bramki. No, na to mi też nikt nie pozwoli.
Czy jest takie coś jak presja? No, ciężkie pytanie. No, każdy wie, do czego to ma wszystko dążyć i jest, jakaś jest. Może nie aż jakaś wielka, bo wiadomo, że może w Ekstraklasie gdzieś jest <laughs> większa, ale jest presja, która ma mobilizować, a nie deprymować.
Gdzie widzę Wieczystą za 5 lat? Czwarta, trzecia, druga, pierwsza. Mam nadzieję, że w Ekstraklasie i mam nadzieję, że ze mną.
Chrzest będzie w przyszły weekend. Właśnie się chłopaki śmieją, że gdziekolwiek nie idą, to jest jakieś pępkowe, parapatówka, a u nas jest po prostu peszkowe.
No, peszkowe <laughs> będzie na pewno. Będzie zabawa, będzie się działo.
Słuchaj, daję z siebie maksa na boisku i daję z siebie maksa wieczorem do końca.